Cześć, witamy serdecznie. Studio LALS, 11. kolejka już, czyli 1/3 sezonu za nami. Dzisiaj w studiu Szymon Piórkowski, drużyna Mayveni, żebym się nie pomylił, nie Kiwi Volley. I Adam Studziński, drużyna MTS Poznań. Witam serdecznie.
Cześć, witam.
Witamy.
No właśnie, zaczniemy chyba od wyższej ligi w takim razie. <laughs> Żeby później było lepiej, to może zaczniemy od tego właśnie, <laughs> od tego, który ma trochę gorzej.
Niedobrze. Niedobrze.
MTS Poznań, co się dzieje?
Nie wiemy. <laughs> No mogę ci powiedzieć prosto, no nie wiemy.
Tylko nie mów pomidor. <laughs>
No, pomidor. <laughs> Nie, nie wiemy. Powiem ci, że no naprawdę na treningach to wygląda dobrze, a przychodzi to do meczu, no nie wiemy, nie? To jest tak, że cały czas przykładowo tracimy 4-5 punktów na samym początku, gonimy. No jak uda się tam dojść już do takich w miarę wyrównanych, że punkt za punkt, no i później ta końcówka też gdzieś już odjeżdża, nie? Bo cały czas ten początek trzeba gonić, więc rozjeżdża się.
Ale to bardziej, nie wiem, osłabienie składu przed sezonem, kwestia terminarza, czy jeszcze coś innego?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że to jest jakby... Ciężko jest mi powiedzieć w ogóle na ten temat, bo
No bo...
może delikatnie skład się zmienił, wiadomo, nie? Ale też mamy bardzo tutaj treściwe, że tak powiem, osoby, więc one też dużo wprowadzają. Tak jak mówię, no na treningach bardzo dobrze to wygląda, cały czas to trenujemy czy coś, no ale przychodzi do meczu i ten początek jest najgorszy właśnie, że tam te 3, 4, 5 punktów przeciwnik nam odskakuje, no i później już jest cały czas to takie dziwne gonienie, nie?
Mhm. Bo w tym okresie przedsezonowym było dużo rozmów, że ten wasz skład bardzo się zmieni, że tam sporo osób odejdzie. Ostatecznie chyba, nie wiem, czy jedna, dwie osoby tak naprawdę się z wami pożegnały?
Kuba Dzwonek, on przeszedł do Cichociemnych.
Tak. I chyba Daniel jeszcze też Jeszcze Daniel chyba, tak?
Jeszcze raz?
Do Maliny?
Daniel do Maliny, Skowron no, na razie zawiesił na kołku buty.
Ale wrócił chyba, ostatnio grał nawet.
Teraz chyba ostatnio grał.
Tak, właśnie, no.
To.
Czyli jakby dużych zmian...
No i dwóch środkowych też odeszło, nie? Oni w ogóle nie grają z tego, co się orientuję, więc tak.
Aha, okej. Czyli trochę zmian było, to też jakiś tam pewnie wpływ ma.
Delikatnie. Wiadomo, że trzeba się zgrać, więc...
To jak rozmawialiście w ogóle o co gracie w takim razie i...
Znaczy plan był tak w tamtym sezonie od top 4, a teraz no zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ale bo teraz ten sezon jest trochę inny, bo jednak jest ta grupa jeszcze druga runda, grupa mistrzowska. Czy jeszcze macie szansę i łudzicie się, że na tą piątkę jeszcze uda się jakoś załapać, czy...
No z tą piątką może być już ciężko.
Okej. Czy bardziej jednak walka już o utrzymanie się skupiacie?
Nie, tak, żeby się utrzymać. Myślę, że powinno się udać. No zobaczymy. Na razie jest tendencja tragiczna. No, wyjdzie w praniu wszystko.
No właśnie, bo tych punktów cały czas szukacie.
Sezon jeszcze trwa, więc...
I się...
I zawsze, zawsze brakuje trochę. Zawsze jest tak, że ten wynik jest gdzieś tam na pograniczu w secie i później coś zawodzi i jest tak, że już później.
No właśnie, a ciężko w ogóle tak się gra psychicznie, w sensie po sezonie, w którym było się w top 4, nagle po prostu patrzy się na wszystkich gdzieś tam w górę.
No. Znaczy, powiem ci tak, szczerze to nie wiem, bo nie grałem w tamtym sezonie za dużo. Byłem na meczu, wiadomo, ale no nie grałem przez tą kontuzję swoją.
Okej.
No a teraz jest tak, że wchodzę właśnie tutaj, muszę trochę wypełnić te buty tych poprzednich kolegów. No i tak jest to no ciężko, nie?
Jasne.
Dzisiaj niełatwy mecz przed wami, bo wataha huraganów chyba <laughs> liczycie dzisiaj w ogóle w tym meczu na coś konkretnego, czy po prostu chcecie dobrze zagrać i zobaczycie, co wyjdzie?
No, <laughs> terminarz się wylosował fajny, tak. Zagramy swoje, zobaczymy, jak to wyjdzie. Może się uda zaskoczyć, zobaczymy. Wiem też, że Wataha ma też trochę okrojony skład, więc może się coś uda.
Więc w tym też upatrujecie szans.
Tak.
Dzisiaj, właśnie jak wasz skład na dzisiejszy mecz w ogóle?
Zobaczymy. Full będzie.
Okej, czyli mobilizacja pełna i 1 grudnia wszyscy gotowi.
Zobaczymy.
Nowy miesiąc, nowe możliwości.
Tak. <laughs> Zobacz, nowe rozdanie.
Dokładnie. No właśnie. Trenujecie, sparujecie w tygodniu? Jak to u was wygląda?
Tak. I jeden trening i sparring też się zdarza, wiadomo.
Ile razy, z kim, co, jak to wygląda?
Każdy gdzieś tam pewnie też chodzi do siebie gdzieś tam na treningi, więc to...
Treningi z trenerem.
Tak, z Tomkiem Jaroszczakiem, no.
Okej.
Więc...
Czyli stały termin, sparingi ad hocowo, tak po prostu tak się przyjeżdża.
Tak. Tak, zdarza się, tak. Z doskoku gdzieś tam.
Okej, spoko. No właśnie, tutaj jakby na przeciwległym biegunie Maveni, którzy tak naprawdę póki co wszystko wygrywają.
No, ale treningi mamy chyba równolegle, nie? Na tej samej hali i o tej samej godzinie.
We wtorki chyba, nie? O 18, no.
Tak, tak. No, no. Także nie tylko tutaj jesteśmy obok siebie.
Czyli jakby dużo tutaj was łączy, ale nie tabela akurat.
Tak.
No, no.
Jak to jest wszystko wygrywać? Może tak zapytam. <laughs> Na
A to jakiś
<laughs>
odwagę.
psztyczek tutaj do MTS-u, bo nie wiem.
Trochę musiał być <laughs> nawiązanie.
Znaczy, mnie się nie pytaj, bo ja jeszcze nie zagrałem ani razu. <laughs>
No to trochę inna sytuacja. No właśnie, a to myślisz, że nie wiem, że dzisiejszy mecz, w którym zagrasz, a mówiłeś, że może tutaj pozakulisowo, że nie od początku, ale pewnie tak.
No, jest szansa, że gdzieś tam wejdę na drugim, trzecim secie.
Okej. No właśnie, powrót po dłuższej przerwie, jak tam, jeżeli chodzi o formę, o kondycję i o całą resztę?
No jeszcze tak nie czuję w 100% dobrze tej piłki, ale idzie do przodu cały czas wszystko tam. Staram się teraz nie opuszczać żadnych treningów ani sparingów.
Trenujecie właśnie obok siebie z trenerem też, czy...
Tak, z Tomkiem
Okej.
Holendry.
Olendrem?
Olendrem właśnie.
Okej, dobra.
No.
Raz w tygodniu? Czy też sparujecie albo macie...
Raz w tygodniu mamy trening z trenerem i z doskoku jak coś się trafi, to gramy też w niedzielę sparring.
Mhm. Okej. W momencie, kiedy pewnie nawet jak nie macie kolejki LALS, to wtedy pewnie gdzieś tam uzupełniacie ten termin.
Ostatnio z sąsiadami się udało. Tak, tak. Żeby
Spoko.
coś tam było.
No właśnie, jesteście zaskoczeni wynikami w tym sezonie? Bo te poprzednie sezony w LALS takie były zawsze gdzieś ten środek tabeli, tak z tego co kojarzę.
Tak, tak.
A teraz póki co...
Znaczy, ja wynikami jakoś mocno nie jestem zaskoczony, bo robimy cały czas postęp.
Mhm.
Ale no na razie wylosowaliśmy dobry terminarz. Mamy trochę łatwiejszych przeciwników chyba na początek. I myślę, że to nam poskutkowało, że tak wysoko w tabeli jesteśmy. No i tak naprawdę jak zagramy z tymi silniejszymi ekipami, to będziemy wiedzieli, w którym jesteśmy miejscu.
Mhm.
No właśnie, dzisiaj ciekawy mecz przed wami. Gracie z Homeland, czyli taką trochę nieprzewidywalną drużyną, która jakiś tam swój określony fajny poziom ma. Jakieś specjalne przygotowania do takiego meczu,
No, trener kazał nam się nastawiać na raczej prostą grę, bez żadnych kombinacji.
czy skupiacie się na sobie?
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Czy jakieś założenia macie po tym początku sezonu i czy mieliście jakieś wcześniej inne, o co chcecie grać i jak ten sezon ma u was wyglądać?
Szczerze to nie wiem w sumie. Nasze założenia to być po prostu jak najwyżej w tabeli.
Okej.
Skupiamy się na każdym kolejnym meczu i nie mamy jakichś wielkich oczekiwań względem siebie.
Czyli po prostu grać dobrze i zobaczycie po prostu na koniec, co wyjdzie z tego.
Tak, tak. No fajnie byłoby się dostać do top 4.
Czyli jednak tutaj jakby gdzieś ta.
Myślę, że stać nas na to, żeby się tam dostać, no ale to boisko zweryfikuje wszystko.
Jasne. Najgroźniejsi przeciwnicy w waszej grupie, jeżeli chodzi o tą rywalizację, o tą pozycję właśnie w Final Four, to kogo byś tam upatrywał? Z kim będzie najtrudniej?
No na pewno I Help You będzie wymagającym przeciwnikiem.
Okej.
I For Fun Team, tak? Jest.
For the win chyba teraz?
Właśnie teraz, żebym nie pomylił grup. Macie też tutaj amatorów w tej grupie waszej.
Mhm. No to będzie pewnie niewygodny przeciwnik dla nas, ale Maveni chyba w zeszłym sezonie z nimi wygrali, więc tam jakiś patent chyba na nich mają.
Także też... Tak, oni też dosyć tak właśnie niepozornie.
No, ja jako zawodnik Kiwi Volley 2 razy przegrałem z amatorami, także fajnie będzie im się odegrać.
No właśnie, bo też do tego zaraz chcę nawiązać, ale jeszcze póki co, no szaleńcze myślę, że też mogą tutaj powalczyć.
Szaleńcze też będą trudnym przeciwnikiem.
Harpagany też myślę, że starzy tutaj zaprawieni w boju, tak podobnie jakby z nazwy w sumie, więc jakby kilka tych zespołów takich ogranych w LALS przede wszystkim jest, także no właśnie, Kiwi Volley.
Tak. Tak, tak.
Jak to się stało, że Kiwi już nie istnieje? Może tak zapytam.
No, przede wszystkim to gdzieś tam w trakcie sezonu wyszło, że naszych dwóch rozgrywających zmienia zespół. Dosyć szybko to oznajmili na szczęście.
Mhm.
Nasza kapitan Julia oznajmiła, że wyjeżdża z Poznania w ogóle, że nie będzie brała udziału w Larsie.
Mhm.
No i każdy już zaczął się rozglądać, bo raczej było wiadomo, że nikt z tego nie pociągnie po Julii i trzeba sobie szukać zespołu.
Mhm. Czyli te najważniejsze ogniwa wypadły, czyli raz, że przedstawiciel, kapitan i plus jakby też właśnie rozgrywający.
Tak, tak. No, trzon zespołu taki odszedł, nie? Bo jeszcze Daniel, nasz pierwszy przyjmujący, odszedł.
Mhm. Mhm.
Także no było wiadomo, że ciężko będzie to utrzymać dalej.
Jasne. I wiem z tego, że jakby sporo was się rozeszło po różnych drużynach w LALS-ie i gracie po prostu w różnych składach.
Tak, tak.
A jak wspominasz te czasy Kiwi?
Bardzo dobrze. Mieliśmy taką fajną, zgraną drużynę, taką szczególnie poza boiskiem. Dużo było różnych wyjść i tak dalej.
Mhm. Właśnie tak było, w sumie ja to tak zapamiętałem, że mieliście taką zespołem właśnie też bardzo aktywnym, jeżeli chodzi o social media i te sprawy.
Tak.
Sportowo chyba jednak oczekiwaliście czegoś więcej niż wam się udawało.
No myślę, że trochę więcej chcieliśmy.
Że chcieliście chyba o ten top pograć, a ten środek tabeli jakoś tak wypadał zazwyczaj, więc...
No właśnie, przegrywaliśmy te ważne mecze niestety i no nie, może trochę jeszcze głowa nie dociągała do tego, mam wrażenie. Nie pokazaliśmy pełnego potencjału z tymi najlepszymi zespołami.
Okej. Czyli teraz z Mavenami po prostu nowe rozdanie i zobaczysz, co po prostu będzie.
Tak. Nowe rozdanie i nowa pozycja. Bo z przyjmującego na libero.
Czyli zmiana z pozycji na... Okej. Czyli trochę jednak więcej przyjmowania, trochę mniej ataku. A nawet praktycznie w ogóle.
No, trochę więcej obrony.
Dobra. Krótka kolejka dzisiaj. Jedna seria meczy mniej. Przejdziemy sobie przez typera. Jak tam się czujecie we wszystkich ligach? Dzisiaj pierwsza liga Open to wiadomo. Trzecia liga Open też wiadomo. Druga liga kobiet coś tam powalczymy.
No, spróbujemy.
Chyba. Dobra.
Wyjdzie w praniu.
Tak jest. Pierwsza liga Open. MTS Poznań Wataha Huraganów. Jak?
3-2 dla MTS-u.
O proszę, czyli drugi, drugi mecz od razu na początek.
Tak, znaczy mam nadzieję.
Okej.
Ja bym obstawił 3-1 dla Watahy.
Dobra. A historycznie jak to wygląda? Bo już nie pamiętam. Ostatnie mecze wasze? Tam było gładko 3-0, 3-2?
No z przewagą, tak, no w Watachę w większości.
Okej. Dobra. Okej, czyli obstawiacie obydwaj, że to nie będzie gładki mecz do 3-0 w żadną stronę. Równocześnie, to też ciekawe, bo pierwsza liga gra na dwóch boiskach, Siatkarz Luboń i Projekt Orzeł.
Mi się wydaje, że siatkarz, bo jakiej tam dużej sympatii nie mam do projektu Jarka właśnie, ale siatkarz też się wzmocnił. W tamtym sezonie trochę im tak średnio szło właśnie, no ale teraz widziałem, że
No oni ten środek tabeli zawsze mieli ostatnio, a teraz faktycznie o tą czwórkę, o to mistrzostwo chcą powalczyć, także...
tak. Nie sądziłem, powiem szczerze, że tak będzie, ale fajnie to wygląda.
To jest zaskoczenie.
Mhm.
Także ja bym powiedział, że siatkarz wygra. Ile? 3-1? Może 3-0.
Okej.
No ja bym obstawiał na tiebreaka, ale dla siatkarza Luboń.
Okej. A właśnie, to jeszcze zapytam, myślisz, że ten poziom pierwszej ligi w tym roku jest wyższy niż poprzedni?
Jest. Dużo ekip się wzmocniło i to tak pozytywnie, więc jest o co grać po prostu, nie?
Nie ma meczy po prostu z takich, że można spacerkiem przejść po prostu.
Nie ma, trzeba się naprawdę być tak. Naprawdę jest topka, nie?
Okej. Cichociemni, Carport Factory i Realty Solutions Panthers Volley, które teraz się nazywa Finance SA Panthers Volley.
A, to jeszcze nazwa się zmieniła teraz w międzyczasie.
Tak, właśnie już od niecałych 2 tygodni chyba, z tego co pamiętam.
Aha.
Kto w tym meczu?
No ja bym obstawił 3-0 dla tych pierwszych.
Cichociemnych.
Ja chyba też. Pozdrawiam Radzia i Filipa <laughs> Klimka.
Mocny faworyt, także w podobnej sytuacji są trochę do was też, jakby, że też
Z Panthers, tak. Tak, no, chociaż oni seta ugrali, <laughs> no my niestety jeszcze nie, więc tak.
zawsze coś. <laughs> Także w czymś tam się prześcigujecie, chyba dobrze odmieniłem. Fajny kolektyw AZS Malina, jako chyba hit kolejki.
No to chyba AZS będzie. Może być 3-1 dla AZS-u.
Okej.
No ja bym obstawiał też tiebreaka dla ZS-u.
Okej. Czyli raczej fajny kolektyw nie w tym meczu. Dobra. Acapulco Stallion i Mas Szpital Podolany.
Tu będzie ciężko powiedzieć.
Nie, Acapulco ma fajną ekipę. W tym roku naprawdę nie mają już problemu, tak jak rozmawiałem tam z kapitanem, to no nie mają problemu tak jak w tamtym sezonie z kontuzjami i fajnie, że się utrzymali, trochę się teraz, że tak powiem, dozbroili.
Mhm.
No i też fajnie to wygląda ta ich gra, więc to będzie naprawdę czarny koń, jeżeli chodzi o tą ligę, nie? Więc oni tam ten top 4 myślę, że powinni...
Mhm.
Siatkarzem razem mogą mieć tak zażarty pojedynek może być.
No właśnie tak na papierze, jakby rozmawiając pozakulisowo z wieloma osobami, to ta top trójka to jest raczej taka pewna, czyli Malina, Wataha i Cichociemni.
Wataha i... tak.
Mhm.
O to czwarte miejsce właśnie tak raczej powalczy Siatkarz, Acapulco i
Fajny kolektyw.
fajny kolektyw, także te trzy zespoły
Mhm.
Tak.
pewnie o to czwarte miejsce będą chciały powalczyć. No oczywiście najpierw muszą się załapać do piątki, więc ktoś z tej trójki też wypadnie już po pierwszej rundzie.
Tak.
Także myślę, że będzie ciekawie. Oczywiście też nie można skreślać wszystkich pozostałych drużyn, czyli trzech Beniaminków i was, jakkolwiek to brzmi.
No wiadomo. Tak.
Także no macie doświadczenie przede wszystkim, więc to też pewnie coś daje jednak mimo wszystko. No, także kwestia pewnie czasu, kiedy odpalicie. Okej, czy mamy pierwszą ligę zamkniętą, tak? Tak,
Tak.
Tak.
dobra. Trzecia liga, dzisiaj tylko dwa mecze, przez to, że pierwsza liga gra cała, druga liga kobiet gra cała, to tutaj jakby tylko zmieściły się dwa spotkania. Homeland Maveni.
No to 3-0 dla Mavenów ja obstawiam.
Czyli szybko i gładko.
Znaczy to ja utrzymam tutaj przedmówcę, więc...
Okej. Ja bym nie był taki pewny, tutaj dorzucę od siebie, bo widziałem też, jak Homeland gra, także myślę, że są w stanie coś urwać. Nie mówię, że wygrać, ale na pewno coś urwać.
No myślę, że trochę krwi napsują, ale no mam nadzieję, że bez strat będzie.
Spoko, tego życzę. I drugi mecz Las Volleywood i Amatorzy Poznań i tu chyba będzie bardziej jednostronny, tak mi się wydaje.
Amatorzy chyba.
Amatorzy 3-0 myślę.
Okej. I to grupa B by było wszystko i druga Liga Kobiet i teraz będzie ciekawie. Space Girls i odlotowe agentki na początek. Kojarzycie, obstawiacie?
Nie. <laughs> Nie kojarzę.
Ja bym obstawiał na Space Girls, ale nie wiem, 3-1 powiedzmy.
No niestety ja nie śledzę.
Znaczy obie dwie drużyny póki co na razie dużo wygrywają. Odlotowe wygrywają wszystko, Space też, ale trochę jakby tutaj nie chcę ujmując, ale trochę łatwiejszy terminarz miały.
Mhm.
Także odlotowe myślę, że będą faworytkami w tym meczu. Aparatki i Ladybirds, czyli dwie drużyny bezpośrednio walczące o tą czwórkę.
No ja dam tiebreak.
Ja wstawiam 3-0 dla Paratek, bo gra tam przyjaciółka mojej żony.
Okej.
Także inaczej nie mogę.
Czyli tutaj jakby serducho bardziej.
No to
Mhm.
Kolejny mecz. BO Gramy Razem i Akademia Sportu Wronki Dziewczyny.
może bo gramy razem, bo to chyba bardziej doświadczona drużyna.
No też bym chyba na nich postawił.
Okej. No, myślę, że poziom zbliżony.
Tak mi się wydaje.
No, Wronki ostatnio bardzo dobrze zaczęły grać, jeżeli chodzi o dziewczyny, także no jestem sam ciekawy tego meczu. Bo jednak tutaj doświadczenie kontra młodość, nie ujmując nic BO, że jednak jakby w porównaniu może tak, żeby nie było, więc może być ciekawe spotkanie.
To może tiebreak będzie?
Później pojedynek na koniec dwóch drużyn, które jeszcze, podobnie jak chociażby, nie chcę tutaj wypominać LMTS, czekają na pierwsze zwycięstwo, czyli Odlotowe Agentki 2-0 i AST Poznań, czyli ktoś nareszcie wygra. I kto to będzie?
Ja nie wiem, nie powiem ci, bo no tak jak mówiłem, nie śledzę, więc nie będę tutaj obstawiał trochę w ciemno.
Okej. Spoko.
Ja też nie próbuję nawet.
Próbujesz też nie? Okej. No to myślę, że to będzie kwestia chyba dyspozycji dnia może w przypadku tych drużyn.
No właśnie.
I na koniec Babski Team i Na Górze Róże, czyli dwa nowe zespoły. W tabeli Na Górze Róże faworytkami na papierze.
To tak obstawmy.
Tak będzie w rzeczywistości.
No.
Dobra, widzę, że nam błyskawicznie to idzie. Czy chcecie od siebie coś poruszyć, jakieś tematy?
Chyba nie.
Chyba nie.
To zrobimy błyskawiczne studio w takim razie dzisiaj. To co, życzę wam w takim razie udanych meczy. Bez kontuzji, dobrej zabawy.
Dzięki.
No i powodzenia, bo to może się przydać niektórym dzisiaj.
Nie dziękujemy, <laughs> żeby nie zapeszać.
<laughs> Także dzięki bardzo za dzisiejsze studio i do zobaczenia.
Dzięki.
Dzięki.